Siemaneczko, z tej strony Yamaha sześć siedem cztery pięć, jak, jak widzicie, że jestem, żyję tutaj. Ym, I szczerze wam muszę, muszę się wam przyznać, że stęskniłem się troszeczkę za YouTube'em i postanowiłem do niego powrócić. Więc już tutaj pierwszy filmik dzisiaj jest y, szósty, dziesiąty, nie, dziesiąty, dziesiąty czerwca dwa tysiące czternasty rok. Powróciłem do YouTube'a, więc no rok mnie nie było, tak, rok, no nie, nie pełny rok, jakieś dziesięć miesięcy mnie nie było na YouTubie. No, ale powróciłem. E, tak, pierwszy filmik tutaj e, na li-, do League of Legends już tutaj wysłałem. Ym, grałem sobie tutaj, pykam też w League of Legends przez te dziesięć miesięcy. Grałem sobie w League of Legends ostro. No a teraz też powróciłem sobie tutaj na tego YouTube'a całego. Może będę też nagrywał tego Lola. I tutaj, e, taką prośbę mam do was, jak możecie, to wejdźcie na ten filmik, wszystkie postacie w League of Legends za darmo. Możecie tam sobie wejść i zalogować się. E, zalogujcie się przez ten link tam, wpiszcie tam po prostu zaproś, jak będziecie mieli zaproś, e, zaproś znajomego, to wpiszcie po prostu Baldor, Baldor Polska. E, tak, wpiszcie sobie tam Baldor Polska i będziecie mieli, więc ja wam życzę mi jeszcze miłego dnia, bo jest czternasta, życzę miłego dnia. No i widzimy się przy jakimś nowym filmiku. Na razie.
Burgundy, sauce in the title page, do your hands and